wszystkich innych witamin, minimalna dawka witaminy C powinna być dwieście dwadzieścia miligramów. I to są młodzi ludzie. Co mówić na temat starszych osób schorowanych, palących papierosy i zestresowanych? O tym się nie mówi, wszyscy się patrzą tylko w jedną stronę. Również te wszystkie dawki, rekomendacje oficjalne nie uwzględniają faktu, że witaminy, minerały oddziaływują na siebie. Że jeżeli ktoś bierze wapń, to nie może nie brać witaminy D, dlatego że wapń, ten wapń nie, nie zostanie optymalnie zużyty. Wszyscy bierzemy, idziemy do apteki, kupujemy suplementy wapnia, żeby nasze kości były zdrowe. Ale zapominamy o tym, że wapń jest jak gdyby taka cegiełka w murze, którą wkłada się w rusztowanie z kości, rusztowanie z kolagenu, z tkanki łącznej. Czyli jeżeli ta tkanka łączna nie jest optymalnie, ma nie, nie ma optymalnej struktury, to te cegiełki z wapnia mogą wchodzić w różne przypadkowe miejsca i ta struktura nigdy nie będzie stabilna. Dlatego jeżeli myślimy o zdrowiu kości, to musimy myśleć o kolagenie, musimy myśleć o witaminie C i dopiero później o suplementach wapnia czy magnezu. To są takie, że tak powiem, dygresje na ten temat. Ale nie można brać oficjalnej rekomendacji, która również jest ustalana przez różne czynniki, że tak powiem, czynniki, które są ekonomicznie uzależnione i związane w ostateczny wynik jako dogmatów. Pytanie, czy suplementacja jest potrzebna, czy jeżeli jemy wyśmieni- dobrą dietę z dużą ilością warzyw, owoców, czy potrzebujemy witaminy? I nasze stanowisko jest jak najbardziej tak i to stanowisko dzieli bardzo dużo ludzi. Przede wszystkim przez branie suplementów zapewniamy odpowiednią dawkę mikroelementów. I tutaj na przykład przykład dla witaminy D. Jeżeli optymalna dawka jest około tysiąc jednostek, to albo weźmiemy je w formie tabletki czy, czy kapsułki, albo musimy wypić około dziesięć szklanek mleka dziennie lub zjeść pięćdziesiąt żółtek, żółtek jaj, co w zasadzie nie jest praktyczne.
Dziennie. Dziennie. Również to, co wiemy, jeżeli bierzemy suplementy o odpowiednim zestawie, to również zapobieżemy chorobom chronicznym. Co również nie jest popularnie znane, mimo że jest bardzo dużo badań prowadzonych na uniwersytetach, szczególnie jest na Uniwersytecie Berkeley, badania nad rolą dużych dawek mikroelementów w korygowaniu kontroli chorób o podłożu genetycznym, co ma naukowe wyjaśnienie, że bardzo często nasze problemy genetyczne wynikają z tego, że nie, nie z tego, że gen, który jest odpowiedzialny za syntezę odpowiedniego białka, jest nieaktywny i tego białka nasz organizm nie produkuje, tylko że produkuje go w małych ilościach i najczęściej to białko to jest enzymem, a żeby enzym był aktywny, się musi połączyć z witaminą czy z minerałem, tak zwanym kofaktorem. I jeżeli, y, możemy, jeżeli dostarczymy bardzo dużych ilości tego kofaktora, to możemy zwiększyć aktywność enzymu. Może to jest skomplikowane, ale jeżeli ktoś jest zainteresowany na ten temat, to mam, y, y, mogę podać, gdzie tą informację można znaleźć. Ale to jest szczególnie ważne na przykład w chorobie Parkinsona, w wielu chorobach układu właśnie nerwowego i chorobach nerek i innych. Także to jest bardzo rozwinięta wiedza, gdzie świat, która pokazuje na tym, że potrzebujemy suplementów. Także największą, najlepszym ubezpieczeniem zdrowotnym, jaki możemy sobie zafundować, to jest to, ażeby wspomagać naszą dietę w mikroelementy, które przez branie ich nie ryzykujemy, nie mamy żadne, nie ponosimy żadnego ryzyka zdrowia. I tu jest, jest dużo firm, organizacji, które promują używanie suplementów albo y, można je kupić w aptece. Czym my się różnimy, czym, co nasze badania wskazały, że najbardziej efektywną formą suplementacji to jest nie jeden składnik, to jest nie mieszanina jakaś przypadkowa różnych elementów, witamin czy minerałów czy aminokwasów, ale specjalne dobrane składniki w zależności od potrzeb, dobrane na zasadzie synergii. Co to jest synergia? Wszyscy wiemy, że jeżeli nie ma synergii i bierzemy dwa elementy, to efekt końcowy będzie po prostu ich sumą. Natomiast jeżeli zachodzi oddziaływanie synergetyczne, no to oczywiście ten efekt jest zwielokrotniony.
I my jako pierwsi wprowadziliśmy tą zasadę również przy opracowywaniu zestawów mikroelementów, dla, żeby kontrolować różne procesy biologiczne w organizmie. Dlaczego synergia jest lepsza niż przypadkowy dobór czy indywidualne składniki? Po pierwsze, ma zwielokrotnione działanie. Nie musimy brać tak dużo z poszczególnych składników, żeby osiągnąć wysoki efekt końcowy. Także nie musimy używać dwudziestu gramów witaminy C, żeby osiągnąć efekt pożądany. Możemy używać o wiele mniejszych dawek i pokażę później przykłady, jak to wygląda. Również jeżeli suplementy są podawane synergetycznie, dawki są niższe i mamy zapewnione to, że to, co zjadamy, zostanie wchłaniane, dostaje się do krwi. I co również zapewnia synergia, a co jest pewnego rodzaju ryzykiem przy pobieraniu bardzo wysokich dawek pojedynczych mikroelementów, to jest to, że jeżeli w naszym organizmie znajdują się jakieś ukryte niedobory witamin czy pierwiastków śladowych, o których oczywiście nie wiemy, i nagle zaczniemy brać bardzo duże dawki witaminy E czy witaminy C, to po prostu te i niedobory zaczną się ujawniać. Jeżeli stosujemy synergię, to y, utrzymujemy równowagę metaboliczną, dlatego synergia jest bardzo ważna, jeżeli chcemy zachować optymalne zdrowie. I to, co medycyna komórkowa y, robi, jak, jak to wiedzieliście się Państwo od razu, y, my czerpiemy wiedzę z biochemii, z fizjologii, z nauki, która jest dostępna od, od wielu lat i przenosimy tą wiedzę z laboratorium czy z badań klinicznych do zastosowania w świecie medycznym. Chcemy przeskoczyć ten mur, który medycyna farmaceutyczna stworzyła, oddzielając te dwie gałęzie wiedzy. Dzięki odkryciom doktora Ratha, które, które opublikował już dawno temu, więcej, około piętnastu lat, już jest dwa tysiące ósmy rok, pierwsze jego pierwsze badania z dziedziny naturalnej kontroli chorób serca były w, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku.
Dzięki tym odkryciom możemy przełamać impas, jeśli chodzi o kontrolę wielu, wielu chorób. W dziewięćdziesiątym drugim roku doktor Rath razem z laureatem Nagrody Nobla, nagród, laureatem dwóch nagród Nobla, profesorem Paulingiem, o, o, opublikował odezwę do całego świata, ażeby skorzystać z jego odkrycia i żeby ustalić cel na wyeliminowanie tej choroby jako głównej przyczyny śmierci osób, wszystkich osób na świecie. W dwa tysiące drugim opublikowaliśmy pierwsze rezultaty naszych badań w dziedzinie naturalnej kontroli raka w dużej gazecie U S A.